sto dwadzieścia pięć milionów złotych straty netto pokazała Żabka za pierwszy kwartał tego roku. O Żabce będę rozmawiał z Tymoteuszem Turskim, analitykiem rynku akcji w X T B. Cześć, witaj.
Cześć.
Czy ten wynik finansowy Ciebie niepokoi? Bo zdaje się, że mo-, mogło być jeszcze gorzej według przewidywań.
Jak najbardziej, no jeśli zobaczymy sobie na wyniki finansowe za pierwszy kwartał dwa tysiące dwudziestego piątego roku, to można powiedzieć, że tutaj Żabka pokazała wyniki zgodne z oczekiwaniami, może nawet miejscami lekko lepsze. Także tutaj raczej bym nie powiedział, że w stosunku do oczekiwań, jakie mogliśmy mieć w stos-, w stosunku do Żabki, ta spółka nas rozczarowała. Raczej bym powiedział, że ta spółka pokazała to, czego można było się po niej spodziewać. Jest kilka elementów, y, tych wyników, które mogą napawać optymizmem. Po pierwsze, utrzymanie wysokiej dynamiki, dwucyfrowej dynamiki, y, w sprzedaży. Y, to jest to przychodów, to jest zawsze bardzo ważne z perspektywy spółki, która
trzynaście procent.
Y, tak, i piętnaście procent sprzedaży do klienta końcowego tutaj, można tak powiedzieć, więc ogólne przychody wzrosły na tyle, du-, oczywiście nie jest to tak duża dynamika, jak widzieliśmy w poprzednich, e, kwartałach, natomiast warto zauważyć, że obecnie Żabka już zaczyna wchodzić w taki moment, w którym będzie musiała się mierzyć coraz bardziej z efektem rosnącej bazy. E, tutaj również bardzo ważny element jest związany ze wzrostem sprzedaży porównywalnej, która wynosi sześć procent w pierwszym kwartale dwa tysiące dwudziestego piątego roku, więc to jest naprawdę też mocna dynamika, bo pamiętajmy o tym, że Żabka jak na razie bardzo mocno roz-, rozrasta się, e, pod względem otwierania nowych sklepów i to też jest cały czas utrzymująca się jedna z, jedna z głównych osi strategii spółki, to znaczy, żeby dalej cały czas produkować nowe sklepy, otwierać nowe lokale i dzięki temu zwiększać swoje przychody. W momencie, w którym tylko i wyłącznie Żabka będzie się opierała na tym, na tym paliwie, na tym silniku jako głównym źródle wzrostu swoich wyników, swojej sprzedaży, wtedy mogłaby mieć problem związany z tym, że po prostu w pewnym momencie tych już loko-, nowych lokali nie będzie mogła.
No właśnie, nas, rynek będzie nasycony, tak? A oni planują w tym roku tysiąc sto sklepów otworzyć.
E, tak, no tak jeśli zobaczymy na ich długoterminowe plany, no to średnio rocznie oni chcą otwierać po około tysiąc sklepów, w tym roku tysiąc sto. E, jak na razie, patrząc na ostatnie dwanaście miesięcy, otworzyli oni tysiąc dwieście sklepów, e, ponad. Także można powiedzieć, że tutaj Żabka, wydaje mi się, przynajmniej patrząc na ostatnie kwartały, że lekko nie doszacowuje tego, ilu lokali, ile lokali będzie faktycznie chciała otworzyć, więc możemy się tutaj spodziewać, że jednak ta presja otwieranych nowych lokali będzie nieco wyższa niż te ich prognozy. Natomiast nie będzie to na tyle duża różnica, żeby to jakkolwiek wpłynęło na, na nastawienie, że na przykład będziemy mieli do czynienia z dwoma tysiącami otwartych sklepów mimo planowanych, e, tysiąca czy tysiąca stu. Także tu raczej bym się nie spodziewał aż tak dynamicznego wzrostu, natomiast wydaje się, że Żabka na razie tak bezpiecznie, e, stawia te cele związane z nowymi sklepami, tak aby móc co jakiś czas pokazywać w swoich raportach wyniki lepsze niż, e, niż wcześniej w prognozach. To jest w ogóle bardzo ważne, jeśli weźmiemy pod uwagę fakt, że inwestorzy bardzo ostrożnie patrzą na strategię spółek, bardzo, e, zachowawczo do tego podchodzą i bardzo lubią widzieć, jeśli spółka pokazuje lepsze wyniki niż wcześniej zakładała w strategii, to znaczy, że jest lepiej niż się spodziewano.
I to jest dosyć istotny element, jeśli weźmiemy pod uwagę fakt właśnie układania tych celi spółki. No jeśli spółka postawi sobie zbyt, zbyt wysokie cele i wtedy nie dopełni ich tak mocno, jakby chciała, no to inwestorzy mogą na to zareagować bardzo negatywnie, co zresztą widzieliśmy już nieraz na, nie, nieraz na rynku finansowym takie sytuacje. Wobec tego możemy stwierdzić, że jak na razie spółka ma ten jeden filar związany z rozwijaniem nowych sklepów, natomiast w momencie, w którym mamy do czynienia cały czas z poprawiającą się sprzedażą tą porównywalną, czyli sklepów już wcześniej otwartych, to jest jasny sygnał, że spółka ma jeszcze ten drugi silnik poprawy wyników i to jest bardzo ważne, bo tak jak już powiedzieliśmy wcześniej, kiedyś te nowe lokalizacje się skończą, kiedyś przestrzeń do tego, aby otwierać nowe sklepy się skończy. No i wtedy bardzo ważne jest to, żeby klienci cały czas dokładali, dokładali tę, i, i ta sprzedaż w już otwartych sklepach rosła. Więc jak na razie mieliśmy do czynienia z sześcioprocentową sprzedażą w pierwszym kwartale, co jest solidnym wynikiem. Pamiętajmy dalej, że jeśli porównujemy sobie Żabkę w stosunku do innych dużych sklepów spożywczych, no tutaj na przykład do, do, do Dino, no to mamy do czynienia z nieco innym modelem biznesowym, więc tutaj ciężko jest porównać tak naprawdę Żabkę do jakiegokolwiek innej spółki działającej na polskim rynku, po prostu ze względu na jej wyjątkową, wyjątkowy segment działalności. Natomiast jeśli byśmy i tak porównali ją na przykład do Biedronki czy do Dino, no to w tych przypadku ta sprzedaż porównywalna w Żabce rośnie dużo szybciej niż w przypadku tamtych sklepów. Również ze względu na to, że przez ostatnie kwartały tak naprawdę sklepy te musiały odbić się z tej tak zwanej wojny dyskontów, którą widzieliśmy na rynku polskim, a wojna ta nie do końca dotknęła samej Żabki, no bo sama Żabka uderza w trochę inny model biznesowy, w innego klienta, czyli w klienta, który jest w stanie zapłacić więcej za wygodę. I to jest główny element osi działalności tej spółki. Oczywiście do tego są jeszcze różne, różne inne gałęzie, które Żabka cały czas stara się rozwijać i myślę, że jak na razie idzie jej to całkiem nieźle. Wobec tego można powiedzieć, że ogólny wydźwięk wyników za pierwszy kwartał był dość, dość pozytywny, to były solidne, solidne wyniki.
Ale akcje spadły tego dnia, gdy ogłoszono wyniki.
Tak jest, mieliśmy do czynienia z wyprzedażą przez inwestorów na rynkach. Czy to jest kwestia tego, że te wyniki były jakieś rozczarowujące? Być może elementem rozczarowującym dla inwestorów były słabszy wynik operacyjny, no i ta strata netto. Natomiast w obu tych przypadkach warto pamiętać, że były to obciążone wyniki jednorazowym wypłat, jednorazowymi kosztami związanymi z programem motywacyjnym oraz z samym wejściem Żabki na giełdę. Także raczej te elementy, te koszta już się nie będą powtarzały w kolejnych kwartałach, co warto też wziąć pod uwagę, pewnie porównując wyniki w drugim kwartale do pierwszego kwartału, gdzie prawdopodobnie będziemy mieli do czynienia z takim dynamicznym wzrostem. Do tego warto pamiętać, że pierwszy kwartał też sezonowo w przypadku Żabki wypadał po prostu dużo gorzej niż inne kwartały, zarówno na bazie przychodowej, bo przychody tak średnio stanowiły około dwadzieścia jeden procent całych przychodów w roku w pierwszym kwartale, a do tego Jeśli popatrzymy sobie sezonowo, no to rzeczywiście Żabka regularnie pokazywała tutaj znacznie niższe wyniki na poziomie i wyniku netto, i wyniku operacyjnego.
Ale dlaczego ten pierwszy kwartał w takim razie jest tak zły z roku na rok?
Jest to też kwestia między innymi, znaczy to nie jest tak, że on jest gorszy z roku na rok, po prostu porównując do drugiego.
Znaczy nawet mniejszy, strata jest mniejsza niż była rok do roku, prawda? Ale dlaczego to jest minus?
To jest kwestia sezonowości biznesu i tego, że część na przykład planów inwestycyjnych może być uwie-, u-, wzięta pod uwagę właśnie na tych pierwszych, w tym pierwszym kwartale. No i też kwestia tego, że jeśli zastan-, zastanowimy się nad tym, jak na przykład działa Żabka i jak, jak może generować część swoich przychodów, no to też w momencie, w którym weźmiemy pod uwagę fakt, że to są małe sklepy, także które korzystają przede wszystkim z tego, że na przykład konsumenci wychodzą częściej po prostu na, na spacery i dopiero wtedy podchodzą, wchodzą do tych sklepów, żeby coś kupić, nie planują aż tak bardzo dużych zakupów, no to to też może być jeden z czynników, który sprawia, że te wyniki się poprawiają właśnie w tych miesiącach cieplejszych, kiedy mamy do czynienia z częstszym korzystaniem właśnie z takich sklepów. Natomiast ogólnie można to powiedzieć, że to jest kwestia po prostu sezonowości tego biznesu, także ten pierwszy kwartał regularnie jest niższy, nie jest to nic zaskakującego, więc nie powinno to spowodować jakiejś większej reakcji. Jeśli chodzi o same spadki, o których już wspominałeś, ja bym chyba tutaj wcześniej spojrzał na to, jak zachowywała się, zachowywał się kurs akcji przed samymi wynikami. To znaczy, jeśli zobaczymy sobie na wykres, no to tak naprawdę od połowy kwietnia mieliśmy do czynienia z dynamicznym, jednostajnym wzrostem kursu akcji, który wzrósł prawie o dwadzieścia procent, bez jakichś jasnych sygnałów ze strony, ze strony firmy. Także tutaj nie moglibyśmy stwierdzić, że inwestorzy decydowali się rozgrywać jakieś nowe informacje, które się pojawiały. Bardziej po prostu mieliśmy do czynienia z pozytywnym trendem wzrostowym na Żabce. No i ja bym chyba traktował tę reakcję, którą obecnie widzimy, jako realizację tych zysków, które widzieliśmy przez ostatnie pół miesiąca. No i też takie odreagowanie rynku w związku z pozytywnym impulsem, który był wcześniej na rynku.
Ale przypomnijmy I P O Żabki, przy jakiej cenie akcji debiutowała na giełdzie, no to szaleństwa nie ma, porównując to, tamtą cenę do ceny obecnej.
Nie, nie mamy do czynienia z tutaj jakimiś dynamicznymi wzrostami. Obecnie Żabka jest notowana w okolicach dwudziestu dwóch złotych, a przy cenie emisyjnej dwudziestu jeden i pół złotego, no to widzimy, że ktoś, kto zdecydował się zakupić przy debiucie spółki i trzymać ją po dziś dzień, no to nie zarobił jakoś bardzo dużo. Oczywiście po drodze mieliśmy do czynienia z wahaniami kursu, które z jednej strony wybijały notowania spółki do wyż-, na wyższe poziomy, a z drugiej strony mieliśmy też do czynienia z mocniejszymi przecenami, które gdzieś właśnie pozwoliłyby inwestorowi, który dobrze na przykład zdecydował się otworzyć pozycję w okolicach właśnie tej połowy kwietnia, no to mógłby zaledwie w ciągu całego jednego miesiąca zarobić ponad dwadzieścia procent, no to co oczywiście jest bardzo mocnym wynikiem. No tutaj oczywiście zakładając, że idealnie by wszedł na dołku z kwietnia, co też w przypadku, w przypadku spółki raczej byłoby po prostu szczęściem niż idealną, ide-, idealnym wejściem w związku, związanym z analizą, bo pamiętajmy o tym, że regularnie dołków i górek nie da się wyłapywać cały czas. Natomiast z perspektywy samego samej, samego debiutu, no to weźmy pod uwagę fakt, że spółka, która notowana, która tuż po samym debiucie nie widzi jakichś bardzo mocnych ruchów, e, oznacza, że została dobrze wyceniona przy samym debiucie. No, my raczej jako inwestorzy wolelibyśmy e, widzieć ten moment, w którym przynajmniej ta spółka choć trochę wzrośnie na I P O i też można powiedzieć, że co taki udany debiut, e, uznaje się debiuty, w których ta ruch akcyjny po samym, e, po samym wejściu spółki na giełdę jednak jest na tyle, no, tyle mocny, żeby inwestorzy mogli e, przynajmniej kilka procent tutaj zarobić. W przypadku Żabki no, mieliśmy do czynienia raczej z negatywnie przyjętym, przyjętym debiutem, no bo pamiętamy, że tuż po samym debiucie ruchy nie były zbyt duże, a później spółka tak naprawdę rozpoczęła lekki trend spadkowy, także mieliśmy do czynienia z raczej takim nieudanym debiutem, choć myślę, że z perspektywy takiego ogólnej oceny, ogólnej oceny debiutu, nazywanie go nieudanym debiutem czy porażką debiutową nie jest zbyt celnym stwierdzeniem, biorąc pod uwagę fakt, że mieliśmy przykłady spółek, które od samego debiutu na przykład spadały w regularnym, ciągłym trendzie spadkowym i pięćdziesiąt procent, także nie mamy do czynienia, nie mieliśmy do czynienia z przepompowaną ceną spółki, nie mieliśmy do czynienia ze spółką, która tuż po samym debiucie ma, miała bardzo dynamiczne ruchy ani w górę, ani w dół, co oznacza po prostu, że przy samej wycenie została ona słusznie wyceniona przy samym, przy samym, przy samym debiucie.
O wynikach finansowych Żabki rozmawiałem z Tymoteuszem Turskim, analitykiem rynku akcji w X T B. Dzięki za rozmowę. Pozdrawiam. Do zobaczenia.
Dzięki serdeczne.